Gutek, za nami trudny mecz. Warta dziś wysoko zawiesiła poprzeczkę tutaj w Częstochowie, ale najważniejszy cel w postaci zwycięstwa został osiągnięty i chyba to cieszy najbardziej.
No wiadomo, że to taki pierwszy mecz, nie, w sumie. Może i zagraliśmy już ten tydzień temu już mecz z Lechem i już niby taki pierwszy trening mieliśmy, ale no dzisiaj trochę to było po innemu. Może trochę za nerwowi byliśmy i trochę chcieliśmy za szybko grać i wejść tam do bramki, ale tak jak powiedziałeś, najważniejsze, że 3 punkty zostałem tutaj i teraz tylko zrobię dobrą analizę i dobrze się przygotować.
W poprzednich sezonach te zwycięstwa z Wartą przychodziły troszkę łatwiej. Czymś nas dziś rywale zaskoczył?
No nie wiem, no warto zawsze mi się wydaje, że dobrze chciała grać od tyłu i właśnie mi się wydaje, że trochę nas zaskoczyli tymi długimi podaniami nam za plecy, bo wiadomo, że my gramy wysoko i chcemy grać wysoko i odbierać te piłki, ale właśnie te podania takie, co albo bramkarz, albo obrońcy, jak grali takie długie te piłki i właśnie te trochę problem mieliśmy ze zebraniem drugich piłek, ale nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze. <laughs>
Najważniejsze to jest dobrze zacząć ligę, najlepiej od zwycięstwa, a w przypadku napastnika chyba dobrze zacząć ligę od bramki. To by się to dziś udało.
No tak, no właśnie z takimi drużynami właśnie nie powinniśmy tracić punktów i jak chcemy walczyć o najwyższe cele, to właśnie takie drużyny, z takimi drużynami musimy wygrywać, także bardzo się cieszymy, że jednak wygraliśmy, no i wiadomo, że strzeliłem bramkę, bardzo, bardzo się cieszę i to był taki ciężki mecz i myślę, że zasłużyłem na to.
Najważniejsze są 3 punkty, ale chyba też dzięki tej wygranej w takich lepszych nastrojach będziecie mogli przygotowywać się do bardzo ważnego spotkania z FC Astana.
Oczywiście, że to jest najważniejsze, że tak jak już mówiliśmy, że wygraliśmy, no i teraz od jutra już zaczynamy pełny fokus na drużynie z Kazachstanu, także no przygotowujemy się na ciężki mecz.
Gutek, gratuluję bramki, gratuluję zwycięstwa, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dzięki, Gutek.